Ella tiene eso que me gusta, tiene un no sé qué que me encanta. Cuando estoy con ella se disfruta.
Co jeszcze, Tomek, mamy zrobić? Czekaj,
Tylko to.
to mikrofony mamy? Tak, jeszcze nie jesteśmy gotowi do nagrywania. Tomek mówi, że jest nieuczesany, ale to nie szkodzi. Pokażemy Wam, jak wygląda nasz backstage.
Nie, ale wiesz, ale nagrywasz, a jest niegotowy jeszcze, no.
No ale mikrofon masz już, to już jest coś.
No ale nieuczesany.
Już prawie mamy scenariusz zrobiony tam na tym naszym flipcharcie słynnym. Papieru nam idzie co niemiara, ale lubimy takie burze mózgów. Potem wszystko jest wiadomo, co i jak, po kolei, konkret musi być.
Wysyłam teraz SMS.
Tutaj mamy nasze śniadanko, mikrofony, a na sali już, zobaczcie, ustawione są lampy. Jeszcze czekam na makijażystkę. Oczywiście żartuję, makijaż sobie zrobię sama. <laughs> Zosia Samosia. No i wiecie, takie inne jeszcze rzeczy techniczne do ogarnięcia i zaczynamy nagrania. Mam taki sposób na ogarnięcie technologii. Przyjaźnię się ze sprzętem. Po prostu jak się podchodzi do takich różnych urządzeń z sympatią, z takim zaciekawieniem, z uważnością, to one współpracują, a tego sprzętu mamy tutaj trochę, wierzcie nam. Dla mnie to wygląda jak czarodziejski pulpit, na którym jest tyle przycisków. Wiem, że trzeba tylko zrobić tak i tyle wiem. <laughs> No to zaraz nagrywamy. I jeszcze Wam pokażę super obciążnik, jaki wymyśliłam do lamp, które w którymś tam odcinku widzieliście, że Tomek łapał. To się wydarzyło z 10 razy co najmniej, bo te lampy są super, ale mają bardzo chwiejne statywy. Napiszę Wam potem, jakie to są. Więc dobrym sposobem jest właśnie obciążenie ich takimi, wiecie, do ćwiczeń fitness. Mamy jeszcze takie stare hantelki, które nam się świetnie do tego celu przydały. No, to idziemy jeszcze kończyć scenariusz do dzisiejszego filmiku, jak poczuć rytm. Będziemy opowiadać o tym, jak wyczuć, jak to zrobić, żeby tańczyć, żeby wyłapać, jaki taniec do jakiego konkretnego utworu w muzyce zatańczyć. A Tomek tam coś pisze i pisze i pisze.
No, a ty gadasz i gadasz. Skup się na 7, 8, 1, 5.
No, 7, 8, 1. Paca, łysy, ślepy. Pozdrawiamy i do zobaczenia. Tak? Czy odwrotnie? Czekajcie, dobra, mam to. Mam to odwrotnie. Tak, tak, teraz ten kabelek wsadzi tam.
No es secreto que usted me tiene aficiado. De su cuerpecito enamorado. La forma en que se mueve me tiene desprogramado.
Make-up, fryzura, teraz ja się uczeszę.
A ty jesteś gotowy?
Ja potrzebuję tylko podjąć decyzję, czy mam tańczyć w tej koszulce?
Tak, w tej koszulce.
Dobrze.
Dobra, ja jadę z tym...
Idź z tym układ, stawiaj kadr, a ja... Ty... Co ty tutaj nagrywasz?
Mi corazoncito no lo puedo controlar y no lo controlo, puedo controlar y no lo controlo. Quiere conmigo ya y no lo controlo, puedo controlar y no lo controlo. Quiere conmigo ya.
Mami chula, tú eres un cromo de mujer, de la cabeza a los pies, yo te juro que está buena. Esta noche, mami, no vamos a comer, con tu queso y mi chorizo vamos a hacer una picadera. No lo empieces más, ven que te espero afuera. Pide lo que quiera, que Soria no te lo entrega. Tenlo por seguro que te va a gustar.
Tak, wszystko gotowe, tylko aktorów jeszcze nie ma. Jak poczuć rytm?
Odcinek trzeci.
Trzeci utwór. Bardzo dynamiczny, skoczny. Ćwierć nuty, wyskakujcie, wypnijcie rytm.
A life that's not worth living is the one without regret.
Metrum jaki będzie? Raz, dwa, trzy, cztery.
At least that's what they tell me, though I haven't reckoned yet. How I'll ever quite forgive myself for sitting out the dance. I never stopped to love you when first I had the chance. I told you I was taken.